Cześć! W tym odcinku programu A co po lekcjach porozmawiamy o kolejnej aktywności pozalekcyjnej, a mianowicie harcerstwie. Jestem tu dzisiaj z Michałem Pawlakiem, działającym w jedenastej drużynie starszoharcerskiej w naszym liceum.
Cześć.
Mam do Ciebie kilka pytań. Kto może zostać harcerzem?
Harcerzem może zostać każdy. W naszej drużynie trzeba mieć od trzynastu do szesnastu lat.
Kiedy i gdzie odbywają się zbiórki?
Zbiórki odbywają się w harcówce przy L O o godzinie osiemnastej we wtorki.
Jak wyglądają takie zbiórki? Czego się można nauczyć?
Nauczyć się można tak naprawdę wszystkiego. Są w luźnej i ciekawej atmosferze.
Czy organizujecie jakieś eventy albo bierzecie w jakiś udział?
Często bierzemy udział w eventach organizowanych przez nasz hufiec, ale też robimy swoje własne różne biwaki, wyjazdy i gry.
Czy działacie charytatywnie?
Staram się brać w różnych akcjach charytatywnych udział lub sami prowadzić jakieś zbiórki czy działania charytatywne.
Czy obowiązuje jakiś dress code?
Na zbiórkach nie obowiązuje żaden dress code, ale na ważniejszych uroczystościach nosimy mundury, tak jak ten.
Miło mi, że zgodziłeś się odpowiedzieć na moje pytania.
Też dziękuję. Zapraszam jeszcze na naszego Instagrama.